Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym podcaście PARP.talks. Miejsca, gdzie spotykają się innowacje, inspiracje, projekty dofinansowane przez Unię Europejską oraz wszystko to, co napędza polską gospodarkę. Dzisiaj skupimy się na innowacjach i na świeżych produktach, a to za sprawą polskiego produktu przyszłości. Dzisiaj moim Państwa gościem jest Monika Karwat-Bury. Cześć Monika.
Cześć, dzień dobry.
Reprezentujesz Departament Analiz i Strategii. Pracujecie nad polskim produktem przyszłości, który ma już swoją renomę i jaką misję w ekosystemie odgrywa ten projekt, ta inicjatywa?
Rzeczywiście, Polski Produkt Przyszłości to jest konkurs, który ma 26 lat. Już dawno jest pełnoletni. W tym roku ogłosiliśmy kolejną 27. edycję. I jest to konkurs, który towarzyszy PARP-owi od samego początku, a właściwie nawet wcześniej, dlatego że Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości przejęła ten konkurs od instytucji, z którą połączyła się w 2002 roku i stąd kontynuujemy tą inicjatywę. Jest to konkurs adresowany zarówno do przedsiębiorców, ale również do instytucji nauki, bo mamy świadomość, że takie produkty przyszłości, które mają szansę być produktami przyszłości i produkty, które często są w fazie jeszcze niegotowej, znaczy już do wdrożenia, ale jeszcze wymagające pracy przedwdrożeniowych, to są zwykle idee, które rodzą się na uczelniach, ale dzięki współpracy z przedsiębiorcami mają szansę rzeczywiście stać się komercyjnym produktem.
Czyli mówimy trochę o R&D, ale zanim przejdziemy do tych produktów, chciałbym, żebyśmy chwilę porozmawiali o historii, no bo jak wspomniałaś, Polski produkt przyszłości jest pełnoletni, ma trochę już tych lat, ale jak na przestrzeni tych lat, tego czasu zmieniło się podejście do polskich produktów przyszłości, ale może inaczej, jak zmienił się charakter polskiego produktu? Mówię o tej koncepcji, inicjatywie.
Rzeczywiście, to jest konkurs, który bardzo się rozwija i też dostosowujemy jego warunki czy idee do tego, w jaki sposób rozwija się PARP.
Okej.
Bo kiedy zaczynaliśmy realizować ten konkurs, kiedy to były pierwsze jego edycje, to był jeszcze okres, kiedy Polska nie była członkiem Unii Europejskiej. Mieliśmy niewielkie środki, którymi wspieraliśmy przedsiębiorców, a z biegiem lat PARP stawał się właściwie główną instytucją, która udziela finansowego wsparcia przedsiębiorcom.
Jasne.
Konkurs z kolei przez wiele lat był konkursem bez nagród finansowych. Był konkursem raczej prestiżowym, czyli takim, który przyznaje statuetkę, dyplom oraz dzięki skali działalności PARP-u umożliwia promocję tego produktu, głównie w inicjatywach, które PARP wtedy realizowała. Natomiast od pewnego momentu zauważyliśmy, że no, mówiąc wprost, sama statuetka nie wystarczy. Tak? Też w Polsce coraz więcej pojawiało się takich inicjatyw podobnych do naszego konkursu. W związku z tym od 2017 roku w konkursie pojawiły się nagrody finansowe, początkowo w formie grantów, czyli był to grant na działania promocyjne.
Okej.
Dzięki właśnie zastrzykowi gotówki takie firmy mogły promować swoje produkty w Polsce i za granicą. Potem ta nagroda ewoluowała już w nagrodę czysto finansową, czyli nie był to grant, tylko była to po prostu nagroda w gotówce. Cały czas oczywiście mówimy też o tej części prestiżowej, czyli o godle Polski Produkt Przyszłości, którą firma może się chwalić przez kolejne lata.
Jasne.
I też bardzo staramy się promować naszych laureatów w naszych działaniach.
Powiedziałeś o takim punkcie przełomowym, kiedy te środki się uruchomiły i uwolniły. Czy to był taki czas, czy punkt w historii, który zauważacie, że pewien trend się zmienił, że może liczba tych zgłoszeń przyspieszała w pewnym okresie? Jak to wyglądało? Jak przedsiębiorcy, czy jakby osoby, które mogą wziąć udział w polskim produkcie przyszłości, na przestrzeni tych lat byli zainteresowani tą inicjatywą?
Oczywiście nagroda finansowa, czy w ogóle wprowadzenie takiej możliwości, że laureat najpierw otrzymywał granty, a potem była to po prostu nagroda finansowa, bardzo uatrakcyjniła konkurs i my rzeczywiście obserwujemy bardzo duży wzrost, dwukrotny, a w niektórych latach nawet trzykrotny wzrost zgłoszeń w stosunku do tych konkursów, kiedy nagród finansowych nie było.
Jasne. Okej.
Ale myślę, że to też wynika z skali działalności samej agencji.
Okej.
W momencie, kiedy PARP jest tą instytucją wiodącą w kolejnych perspektywach finansowych, też zasięg wiedzy o tym, że taka instytucja jest, jak działa, co robi, powoduje, że grupa docelowa znacząco wzrasta, tak? My coraz bardziej, a prawda jest też taka, że nasze działania, które są kierowane oczywiście do przedsiębiorców na poziomie krajowym, zwykle koncentrują się na projektach innowacyjnych. Większość naszych konkursów ma takie warunki, aby te produkty, czy procesy, czy w ogóle działalność, którą przedsiębiorca chce rozwijać, miała ten aspekt innowacyjności.
Okej.
Stąd też grupa docelowa naszych interesariuszy, czy naszych potencjalnych właśnie klientów, nazwijmy to, chociaż to nie są klienci, tylko bardziej partnerzy, staje się coraz większa. W związku z tym zasięg takiego konkursu również będzie coraz większy i będzie coraz bardziej rozpoznawalny.
Mhm. No właśnie, powiedziałaś o tej grupie odbiorców, grupie docelowej, która jest niezwykle istotna, więc no przejdźmy do konkretu. Kto może wziąć udział, czy może jakie są szczegóły tej tegorocznej edycji? Na kim się skupiamy? Jakie są kluczowe terminy? Na co warto zwrócić uwagę, żeby jak nasi słuchacze czy odbiorcy zobaczą sobie ten odcinek, powiedzieli, no okej, no dobra, to powiedzcie mi, do kiedy mam czas, jakie warunki muszę spełnić i no, czym to się je po prostu. No bo jednak każdy z nas gdzieś no, jest w ciągłym biegu i no, często umykają nam pewne terminy, więc w takiej pigułce, Monika, jakbyśmy mieli powiedzieć naszym odbiorcom, jakie są najważniejsze terminy i kto może wziąć udział?
Zacznijmy może właśnie od tego, kto może wziąć udział.
Okej.
Mamy dwie grupy. Są to przedsiębiorcy.
Mhm.
Przedsiębiorcy, czyli zarejestrowana działalność gospodarcza.
Okej.
Nie mamy terminu, czyli to mogą być zarówno młode firmy, startupy, ale mogą to być również firmy już dojrzałe, które działają na rynku i pracują nad kolejnym nowym produktem, który może stać się właśnie takim produktem przyszłości.
Jasne.
Kolejna ważna rzecz, jeśli chodzi o przedsiębiorców, nie mamy ograniczenia wielkości przedsiębiorcy, ponieważ PARP i dotacje PARP-u kojarzone są głównie z małymi i średnimi przedsiębiorcami.
Mhm.
W konkursie Polski Produkt Przyszłości nie mamy takiego ograniczenia, czyli wniosek w konkursie może złożyć każdy przedsiębiorca.
Okej.
Młody, dojrzały, mały, średni i duży.
No dobra, no to zatrzymajmy się na chwilę. Czy jednoosobowa działalność gospodarcza też?
Oczywiście tak.
Okej.
Również jednoosobowa działalność gospodarcza. Kluczowe tutaj jest, aby działalność była zarejestrowana i nie była zawieszona.
Mhm. Okej.
I to jest grupa przedsiębiorców.
Jasne.
Natomiast drugą grupą są instytucje systemu nauki i szkolnictwa wyższego, czyli mówiąc bardziej wprost, uczelnie, jednostki badawczo-rozwojowe, centra badawczo-rozwojowe, spółki celowe.
Spółki celowe też? Mhm.
Spółka celowa będzie przedsiębiorcą, będzie prowadziła działalność gospodarczą, będzie przedsiębiorcą.
Okej.
Ale dokładnie ta grupa uczelniana Na uczelniach jest mnóstwo wydziałów, które pracują nad projektami, które mogą być potem komercjalizowane. I właśnie o to nam chodzi, żeby to nie były produkty i projekty badawcze do szuflady, tylko były to produkty, które są już na etapie tak zwanym szósty TRL, czyli to jest poziom gotowości technologicznej.
Okej.
Przedsiębiorcy, naukowcy doskonale wiedzą, o co chodzi z tym poziomem TRL. Generalnie w największym skrócie ma to być produkt, który jeszcze nie został wdrożony, ale jest na etapie prototypu, który był testowany w warunkach rzeczywistych albo zbliżonych do rzeczywistych. Czyli możemy mówić już nie o idei, koncepcji, ale już o produkcie, który praktycznie te cechy, które świadczą o innowacyjności, ma określone.
Okej.
I to jest ten podstawowy poziom. Ale oczywiście mówimy również o produktach, które już są na rynku i może z powodzeniem się sprzedają, ale nie mogą one być na rynku dłużej niż 24 miesiące przed złożeniem wniosku.
Okej.
Czyli przedsiębiorca każdy, uczelnia, jednostka badawcza praktycznie każda, natomiast produkt, który będzie przedmiotem wniosku, to jest produkt albo szósty poziom TRL, albo wdrożony nie dłużej niż 2 lata przed złożeniem wniosku.
Fajnie, że o tym mówisz, bo całkiem niedawno naszym gościem był właśnie Jakub Jasiczak z Porozumienia Spółek Celowych i rozmawialiśmy o tym przełożeniu właśnie i połączeniu nauki i biznesu. I można powiedzieć, że no w PARP-ie się rozpędzamy, jeżeli chodzi o te, czy po pierwsze aktywnie mamy do zaproponowania kilka propozycji, no ale okej, powiedzieliśmy sobie o tej grupie docelowej, powiedzieliśmy sobie o tych jednoosobowych działalnościach, które mogą też wziąć udział. No to jakie są terminy? Jak musimy to rozłożyć na czasoprzestrzeni, żeby wiedzieć, żebyśmy zdążyli, mówiąc krótko?
Konkurs już jest ogłoszony. Od 6 listopada można wejść na stronę, znaleźć, wpisać hasło Polski Produkt Przyszłości i strona pokieruje nas do tak zwanego lokalnego systemu informatycznego.
Okej.
Jest czerwony przycisk Złóż wniosek i ten przycisk już jest aktywny. To jest przekierowanie do systemu informatycznego, w którym składamy wnioski, bo wnioski oczywiście są składane elektronicznie. I można je składać do 13 stycznia przyszłego roku. Co ważne, do godziny 16. I to jest bardzo ważna informacja, bo część osób pamięta tylko datę, ale nie pamięta tej godziny.
Często się kojarzy, że możemy do północy na przykład, a
Że możemy do północy. Tak. Oczywiście uprzedzając teraz wątpliwości słuchaczy, ale dlaczego do 16? Nie dlatego, że urzędnicy są wygodni i idą do domu, <laughs> tylko dlatego, że Prawie we wszystkich konkursach największe obciążenie składania wniosków to są właśnie ostatnie godziny, a właściwie nawet ostatnie minuty.
tutaj pracują. Mhm.
I wtedy też wnioskodawcy w pośpiechu robią te rzeczy. System może wyrzucać jakieś błędy, nie mają już czasu, żeby te błędy poprawić.
Mhm.
I często no, proszą o pomoc techniczną. I żeby to wszystko było możliwe i żeby można było rozpatrzyć te wnioski, ewentualnie jeżeli były jakieś blokady w systemie albo problemy z systemem, żebyśmy my jako PARP mogli spokojnie w ten dzień jeszcze do końca dnia zareagować, rozpatrzyć i ewentualnie umożliwić takiej osobie złożenie wniosku.
Jasne. Zareagować. Mhm. Jasne. Okej, czyli zachęcamy przede wszystkim, żeby nie czekać na ostatnią chwilę i żeby wziąć udział.
Zdecydowanie.
Powtórzmy to, możemy złożyć to do którego?
13 stycznia, 16.
Do godziny 16. Monika, chciałbym z tobą jeszcze porozmawiać o takich spostrzeżeniach, no bo co z twojej perspektywy? Wspominałaś o zastrzyku gotówki, którą mogli dostać przedsiębiorcy, ale co z twojej perspektywy osoby, która zajmuje się tym projektem w Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, jest najcenniejsze dla laureata? Czy właśnie ta marka, czy tytuł, rozpoznawalność, wsparcie promocyjne? Jak w tym kontakcie z naszymi laureatami i tymi, którzy skorzystali z tej możliwości, no jaki masz feedback? Co dla nich jest największą wartością?
Myślę, że to zależy od tego, jaka jest motywacja też przedsiębiorców czy właśnie uczelnie w podjęciu decyzji, żeby o taki tytuł się ubiegać.
Mhm. Okej.
Dla jednych z nich będzie to przede wszystkim prestiż, przede wszystkim to, że mogą pochwalić się nagrodą Polskiego Produktu Przyszłości.
Jasne.
Natomiast dla części z tych firm, szczególnie pewnie tych mniejszych, każde pieniądze, które mogą zdobyć na dalszy rozwój swojego produktu, są bardzo istotne i jest to również metoda na ten sposób rozwijania swojej inicjatywy.
Mhm. Jasne.
Nie powiedzieliśmy, bo tak naprawdę cały czas mówimy o tej nagrodzie, ale nie powiedzieliśmy dokładnie, ile można dostać.
Mhm.
Więc mamy nagrodę główną, to jest 100 tysięcy złotych dla laureata nagrody głównej.
Okej.
A w każdej kategorii mamy jeszcze 4 wyróżnienia i wyróżnienia to jest 25 tysięcy złotych.
Mhm. Czyli łącznie w puli jest 200 tysięcy? Dobrze liczę?
Mamy 3 kategorie, więc jeżeli przyznajemy, bo oczywiście kapituła konkursu nie zawsze przyznaje wszystkie nagrody.
Okej. Mhm.
Natomiast jeśli przyznane są wszystkie nagrody, to mamy 3 nagrody główne po 100 tysięcy i po 4 wyróżnienia 25 tysięcy, czyli budżet konkursu to jest 600 tysięcy złotych w każdym roku.
Okej. Kawał środków. A powiedz, wspomniałeś o kapitule konkursu, o to będę chciał zapytać, żeby tutaj może wyciągnąć coś dla naszych słuchaczy, czego ta kapituła będzie szukała. Ale bardzo często w podcaście mówimy o innowacjach, które napędzają polską gospodarkę, o tym, żeby patrzeć pod kątem właśnie tych innowacji i co tak naprawdę oznacza z twojej perspektywy, że no, wyrób czy technologia jest innowacyjna? Jakby, no, czego szuka właśnie ta kapituła konkursowa, mówiąc o tych innowacjach?
Myślę, że przede wszystkim nie mamy ograniczeń branżowych, czyli szukamy produktów.
Okej.
Usługa również może być produktem, więc mówimy tutaj nie tylko o produkcie jako wyrobie, ale również o usługach.
Okej. Mhm.
I dzięki temu, że konkurs nie zawęża się do żadnej z branż, de facto każdy ma szansę.
Mhm.
Każdy produkt, każda technologia może być przedmiotem wniosku w konkursie. Natomiast co ma duże szanse, to myślę, że oprócz tych kryteriów, bo oczywiście kryteria konkursu są jawne,
Tak. Podlinkujemy je też tutaj pod podcastem.
każdy zainteresowany może zobaczyć tak naprawdę, co oceniamy i czego szukamy. I w tym pierwszym etapie oceny, kiedy rzeczywiście oceniamy innowacyjność, ważne jest, żeby pokazać, że to nie jest innowacyjne dla samej innowacyjności.
Okej.
Że tu chodzi o produkt, którego cechy czy funkcjonalności, które świadczą o tym, że on jest unikalny, wynikają z jakiejś potrzeby albo rozwiązują jakiś problem społeczny, medyczny, energetyczny, spożywczy, ekologiczny.
Tylko sztuka dla sztuki. Mhm. Okej. Mhm. I on jest dobrze zidentyfikowany też, tak?
Tak, kiedy możemy, kiedy widać, że ten produkt jest rzeczywiście odpowiedzią na jakieś zidentyfikowane potrzeby czy nisze na rynku.
Mhm. Jasne.
I jednocześnie jest to produkt, który ma szansę się sprzedać, bo to myślę, że co jest bardzo istotne i myślę, że bardzo spójne w ogóle z filozofią PARP-u jako instytucji, która też udziela wsparcia finansowego w różnych innych konkursach, że chodzi o wspieranie inicjatyw biznesowych, które rzeczywiście będą biznesowymi inicjatywami.
Mhm.
Nie chodzi o wspieranie projektów, które pójdą do szuflady albo ktoś z nich zrezygnuje, bo była to sztuka dla sztuki.
Jasne. Mhm.
Chodzi o robienie biznesu, czyli my wspieramy przedsiębiorców po to, żeby oni się rozwijali i zarabiali na tych produktach, które...
Tak, żeby to się zwalidowało. Mhm. Tak, żeby potem ten biznes się skalował, żeby przynosił
Dokładnie, dokładnie tak. Natomiast z drugiej strony wiemy, że czasami idee niszowe wymagają właśnie wsparcia
inwestycji takiej. Mhm.
finansowego, często wsparcia promocyjnego i pokazania, że taki produkt jest na rynku albo może być na rynku, tylko szuka inwestorów i między innymi też ta część prestiżowa konkursu w tym pomaga.
Mhm. To w ogóle jest ciekawe, co powiedziałaś w kontekście właśnie tej promocji, no bo tak jak rozmawiamy z przedsiębiorcami, czy też ze startupami, czy to w tym podcaście, czy też na różnych spotkaniach, to z ich perspektywy też bardzo ważne jest to, że jeżeli PARP się włącza do jakiejś inicjatywy, to w pewnym sensie uwiarygadnia to też na rynku, że to nie jest po prostu, no mówiąc już bardzo kolokwialnie, potocznie firma krzak, tylko że to jest firma, która ma produkt i ten produkt się na rynku może obronić w pewnym sensie. Ale okej, powiedziałaś o tych innowacjach i jak my to rozumiemy, no to zadziałajmy trochę na wyobraźnię naszych słuchaczy i odbiorców. Jakbyś mogła z historii, z poprzednich etapów czy poprzednich lat konkursu podać takie przykłady produktów, które właśnie były takimi polskimi produktami przyszłości innowacyjnymi. To co ci przychodzi na myśl? Jaki masz wspomnienia związane właśnie z takimi produktami, które dobrze wspominasz?
Takich produktów było bardzo dużo w ciągu tych ostatnich dwudziestu kilku lat. Natomiast no, żeby nie szukać bardzo, bardzo daleko, w czasie pandemii nagrodzonym produktem, który zdobył nagrodę główną, był test szybkiego wykrycia wirusa COVID, przygotowany, opracowany przez polską firmę.
Okej.
2 lata temu mieliśmy również głównego laureata z branży medycznej. W ogóle branża medyczna bardzo często pojawia się w konkursie.
Mhm.
Był to produkt, który sobie bardzo dobrze radzi na rynku i jest sprzedawany w wielu krajach, w Polsce, ale również za granicą. Jest to test do wczesnego wykrywania endometriozy. Jest to technologia podobna do technologii związanej właśnie z wykrywaniem wirusa COVID, która po pandemii stała się bardzo przystępna, dostępna i dzięki temu na jej bazie można było przygotować również diagnostykę do innych chorób, między innymi do endometriozy.
A coś poza branży medycznej?
Ale mamy również przykłady projektów energetycznych.
Okej.
Tutaj sobie pomogę opisem, bo wchodzimy już w bardzo
Jasne. Specyficzne.
specjalistyczną
Nie. Tak, ja właśnie tak patrzyłem na to i jakie masz notatki, jak przygotowana jesteś.
tematykę.
Mówię, nie, no my mamy tyle tu projektów, że muszę jakoś pilnować, żeby Monika za bardzo nie zarzuciła nas tyle, bo mamy jednak te 30 minut na rozmowę, więc no właśnie z tej energetyki?
To jeszcze z energetyki wspomnę, był taki produkt, który nazywa się Bezpieczny Hybrydowy Zasobnik Wodoru o wysokiej gęstości magazynowania energii.
Okej.
Więc już sama nazwa jest bardzo trudna, ale chodzi tutaj o nowatorską konstrukcję, która pozwala przechowywać wodór w bardzo wysokim ciśnieniu.
Okej.
I też w największym skrócie, bo nie jestem specjalistą od wodoru i od energii. Chodzi o to, że dzięki temu sposobowi magazynowania tego wodoru można zmieścić więcej, w związku z tym można również więcej mieć energii.
Okej. Zoptymalizować to. Mhm.
Tak.
O, ciekawe.
W ogóle energetyka to jest też dziedzina, w której bardzo mamy dużo ciekawych projektów zgłoszonych do każdego konkursu.
Mhm.
I drugą, chyba trzecią taką działką są rozwiązania ekologiczne.
Okej.
I też jednym z naszych laureatów, tak, jednym z naszych laureatów była firma, która opracowała reaktor do przetwarzania odpadów, tylko takich odpadów, które nie są przeznaczone do recyklingu, tylko właśnie powinny być zniszczone, ale ten reaktor pozwalał w inny sposób je neutralizować niż spalanie.
Czyli zielona transformacja. Mhm. Okej. Okej. Ciekawe. Monika, na koniec, żeby już nie sięgać do tych innych projektów, bo tam jeszcze widzę takie dwa, które są dla mnie ciekawe, ale czas tego podcastu powoli dobiega końca. Na koniec chciałbym, żebyś podzieliła się radą dla takiego podmiotu, który myśli, nie do końca jest przekonany, zastanawia się właśnie nad tą inicjatywą, czyli konkursem Polski Produkt Przyszłości. Czy zgłosić się, no to jaka byłaby ta twoja rada? Jaką myśl byś skierowała do tych ludzi, którzy się wciąż wahają?
i mają innowacyjny produkt?
Znaczy przede wszystkim zachęcam przedsiębiorców, którzy już mieli kontakt z Polską Agencją Rozwoju Przedsiębiorczości i na przykład otrzymali granty unijne na rozwój swojej działalności. Jeżeli taki projekt został pozytywnie oceniony, a dotyczył również w pewnym sensie aspektu innowacyjności i jednocześnie jest to produkt świeży na rynku, bo pamiętajmy, że nie może być na rynku dłużej niż 2 lata, to jest to w pewnym sensie wzmocnienie tej inwestycji przez prestiżowy tytuł polskiego produktu przyszłości. Zapewniam również, że wniosek jest dużo prostszy niż wnioski, które przedsiębiorcy składają do projektów inwestycyjnych.
O to chciałem zapytać właśnie.
Tutaj przede wszystkim oceniamy ideę i koncepcję wprowadzenia tego produktu na rynek. Tej części finansowej jest dużo mniej. Ale dla przedsiębiorców czy pracowników naukowych, którzy nie mieli do tej pory do czynienia, a tak się zdarzyło, że trafili na ten podcast, myślę, że jest to świetny pierwszy krok do wejścia do tej rodziny parpowej, która no, tych możliwości ma naprawdę nieskończenie wiele. I sama doświadczyłam takich sytuacji, kiedy przedsiębiorcy no, interesują się jednym z instrumentów i potem zachęceni korzystają z kolejnych i dzięki temu w sposób bardzo przemyślany mogą wspierać swój rozwój.
I do zrobienia takiego pierwszego kroku będziemy zachęcali Państwa, między innymi w ramach tej audycji PARP.talks. Monika, bardzo Ci dziękuję za rozmowę i podzielenie się spostrzeżeniami, ale też tymi szczegółami. Mam nadzieję, głęboko wierzę w to, że nasi przedsiębiorcy gdzieś między wierszami odkryją to, co może ich popchnąć do tego, żeby zostać właśnie tym polskim produktem przyszłości. Wnioski składamy do stycznia, do godziny 16, do 13 stycznia.
Do 13 stycznia.
Moim Państwa gościem była Monika Karwat-Bury z Departamentu Analiz i Strategii Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości. Dziękuję, Monika.
Dziękuję.
A Państwa zachęcam do śledzenia audycji PARP.talks oraz stron agencji, tak żeby poszerzać swoją wiedzę, zdobywać kontekst, ale i też odnaleźć możliwość zostania między innymi polskim produktem przyszłości. Do zobaczenia.